Zdradzę wam pewien sekret. Od kiedy tylko istnieje Spoiler Included, myślałem o tym, by zrobić odcinek o Batmanie The Animated Series. I cały czas odwlekałem ten temat i odwlekałem, ale ostatnio Egmont wydał Szaloną Miłość, komiks Bruce'a Timma i Paula Diniego, więc pomyślałem, jak nie teraz, to kiedy? Batman: Szalona Miłość. Ten komiks to swoisty ewenement. Został stworzony przez ludzi, którzy odpowiadali za produkcję Batmana The Animated Series. Serialu, który bardzo kreatywnie, a jednocześnie z poszanowaniem materiału źródłowego podchodził do postaci Batmana, miasta Gotham i jego mieszkańców czy panteonu złoczyńców. Nie jestem jakimś ekspertem od animacji, nie znam nawet wszystkich tych wydanych ze stajni D C, bo zwyczajnie w pewnym momencie Warner zaczął mnożyć je na potęgę. Wychodziło ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, a jednocześnie wszystkie były do siebie dosyć podobne, a z drugiej strony wiecie, jeśli studiu nie zależy na tym, by jakoś je urozmaicić stylistycznie, by dodać jakieś nowum, to czemu mi miałoby zależeć na tym, by sprawdzić, co tam nowego upichcili? No, tak jakby w dwie strony to działa, więc ja dosyć konsekwentnie nie tyle omijam, co po prostu nie jestem zainteresowany większością tych rzeczy. Ale nie o animacjach D C w ogóle chciałem dzisiaj pogadać. Chodzi mi po prostu o to, że nie jestem ekspertem od animacji. Jednak nadal uważam, że Batman T A S to jedna z najlepszych kreskówek wszechczasów i zdecydowanie najlepszy serial animowany na podstawie komiksu superbohaterskiego. Koniec kropka, przynajmniej z mojej strony. Popularność serialu sprawiła, że twórcy dostali do dyspozycji nie tylko kolejne sezony, ale również kilka filmów pełnometrażowych. Spory sukces, biorąc pod uwagę ówczesną konkurencję, również tą obecną w polskiej telewizji, bo Spider-Man The Animated Series zestarzał się bardzo, bardzo źle. No i ci twórcy, Bruce Timm i Paul Dini, zostali poproszeni o narysowanie i napisanie kilku komiksowych specjali w stylu retro i estetyce, którą tak bardzo wszyscy pokochali w ich serialu animowanym. Tym sposobem powstała najpierw Szalona Miłość, a później kolejne historie, które również możecie znaleźć w tym zbiorze. Ale najpierw pomówmy chwilę o Mad Love. Tutaj jest oryginalny origin Harley Quinn, napisany i narysowany przez jej twórców. Warto go znać, jeśli jesteście fanami postaci zarówno Harley, jak i Jokera. No i w sumie warto znać, jeśli na przykład wybieracie się do kina na Birds of Prey względnie niedługo. Warto po prostu wiedzieć, skąd się wziął, gdzie miał początek ten popkulturowy fenomen Harley Quinn. Ten komiks przedstawia Harleen Quinzel jako psycholożkę z obsesją na punkcie sławy. Zaczyna pracować w Arkham i koniecznie chce rozmawiać z Jokerem. Wyobrażając sobie, że go wyleczy, napisze o tym książkę, która wyprzeda się w preorderze i zostanie bestsellerem. A ostatecznie dziewczyna dostanie swój program w telewizji i będzie jak Oprah czy ktoś taki.
Tylko że Joker jest zabójczym i przebiegłym draniem, który karmi ją odpowiednio dobranymi komplementami, rozkochuje ją w sobie i gra na jej emocjach z wirtuozerską precyzją. Uwielbiam to, jak ten komiks przedstawia Jokera. Absolutnie uwielbiam, bo twórcy nie próbują w żaden sposób tłumaczyć jego szaleństwa. Nie dają mu usprawiedliwień. Nie szukają w nim tej zgubnej głębi, której generalnie szuka się w jego postaci stanowczo zbyt często i za sprawą której często społeczeństwo widzi w nim jakiegoś idola. Tutaj Joker jest damskim bokserem, jest toksycznym typem, który krzywdzi ludzi, wykorzystuje najbliższych, by po prostu nakarmić swoją obsesję. Joker, Harley i Batman tkwią w takim miłosnym trójkącie, gdzie Joker jest zakochany w Batmanie albo zakochany w różnych sposobach na to, by zabić Batmana i zrobić to w jakiś efektowny, widowiskowy sposób. Harley z kolei jest zakochana w Jokerze, tylko że ten nie zwraca na nią uwagi w innym kontekście niż wtedy, gdy faktycznie snują plany, jak tego Batmana ubić. Harley jakby gra w tę grę, bo chce się przypodobać Jokerowi. Wygląda to mniej więcej tak, jak w teen dramowych sytuacjach, gdy jakiemuś chłopakowi bardzo podoba się dziewczyna i tkwią w takim dziwnym friend zone, ponieważ no ta dziewczyna czuje, że dzięki temu chłopakowi może mieć dojście do innego chłopaka, który jest najprzystojniejszy w całej szkole albo coś takiego. I w ogóle ona nie dostrzega, że podoba się właśnie temu, z którym spędza dużo czasu. A on tak bardzo chce spędzać z nią ten czas, że potrafi się na to wszystko godzić, a nawet daje jej rady, jak poderwać tego najprzystojniejszego, bo po prostu lubi jej towarzystwo i boi się, że inaczej je straci. Dlaczego ja w ogóle o tym gadam? To, to nie jest temat do Spoiler Included. Generalnie ktoś inny powinien chyba zrecenzować Mad Love. Tu Okuniewska na przykład. Albo zrobić z tego odcinek do Ja i moje przyjaciółki idiotki. Polecam podcast. Harley to idiotka czystej wody. A Batman chciałby się z tego układu wymiksować, bo generalnie ma w nosie Jokera i Harley i gdyby nie to, że starają się przykuć jego uwagę i są przestępcami, pewnie nawet by o nich nie myślał. Tak, Szalona Miłość jest bardzo dobrym komiksem, narracja jest super, tempo bezbłędne. Snucie historii w komiksowym medium wyszło Timowi i Diniemu bardzo dobrze i słusznie zdecydowali się tutaj na prosty, klasyczny układ dziewięciu identycznych paneli i łączenie niektórych z nich wtedy, gdy tego potrzebują. Wisienką na torcie jest jednak estetyka tych rysunków, kartunowa, ale jednocześnie mroczna tam, gdzie trzeba, sugestywnie brutalna, ale przede wszystkim dynamiczna i intensywna. Poza Mad Love jest w tym komiksie również wyjście na prosto, mała opowieść, która jest tylko pretekstem, by oddać ołówek w ręce różnych utalentowanych artystów i pokazać historię złoczyńców ze wspólnym mianownikiem. Wszyscy wychodzą z Arkham i mają rozpocząć uczciwe, normalne życie. Jest tu taka historia Śmiech po północy z Jokerem w roli głównej, która świetnie pokazuje tego złoczyńcę, pokazuje jego szaleństwo i to, że on nie ma przyjaciół, a zostawia po sobie tylko trupy.
Jest koszmarny rejs, krótkie starcie Batmana z Poison Ivy na statku rejsowym. Jest Wesoły Mikołaj, historia o tym, jak Bullock i Montoya w przebraniach Mikołaja i Elfa próbują rozpracować szajkę złodziei kieszonkowców, a w pobliżu jest również Batgirl, która pomaga im w rozpracowaniu całej intrygi. Jest tutaj wreszcie dłuższa przygoda zatytułowana Demony, w której Batmanowi w walce z Ra's al Ghulem pomaga Etrigan. Jest to naprawdę niezła przygoda, od której nie można się oderwać i to przypomniało mi, jakie doświadczenia towarzyszyły mi podczas oglądania Batmana T A S, gdy byłem małym dzieckiem. Tam czułem dokładnie, dokładnie to samo. Jest wreszcie małe komiksowe opowiadanie We dwoje, utrzymane w stylistyce klasycznego noir, które opowiada o próbie powrotu na prostą Harvey Denta. Udało się zoperować plastycznie jego twarz, a dodatkowo Harv i pani chirurg, która go zoperowała, zakochują się w sobie. Polecam ten komiks, uważam, że to jeden z lepszych tytułów o Batmanie, które ukazały się na polskim rynku komiksowym w ubiegłym roku, a było tych tytułów z Batmanem naprawdę sporo, więc to jest dobra lektura. Ale też nie ukrywam, najwięcej frajdy z tego komiksu będą mieli ci, którzy są fanami animowanego Batmana, Batmana The Animated Series. Takimi jak ja. Ja jestem jednym z takich ludzi i dla mnie ten komiks jest fantastyczny. Chciałbym, żebyście wy również pokochali tę kreskówkę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Musicie przynajmniej spróbować, bo nie znając tego klasyka, nie można w mojej opinii dyskutować o ekranowym Batmanie. Dlatego przygotowałem dla was topkę moich ulubionych odcinków Batmana The Animated Series. Przejdźmy do rzeczy. Miejsce piąte. I am the Night. Gordon, Bullock i mnóstwo innych policjantów przygotowuje obławę na jakiegoś groźnego gangstera. Czekają na Batmana, bo ten chciał ich ubezpieczać. Ale Batman przechodzi właśnie jakiś dziwny kryzys tożsamości. Zastanawia się nad sensem swojej misji i jest przerażony tym, że jego działalność może być mocno przereklamowana. Ostatecznie Batman dociera na miejsce, ale jest mocno spóźniony, policja zaczyna obławę bez niego i tym sposobem Gordon zostaje ciężko ranny i zapada w śpiączkę, a przestępcę, którego próbowali złapać, udaje się złapać, ale tylko na chwilę, bo ucieka z więzienia i chce zemścić się na Gordonie. To bardzo dojrzały odcinek. Pamiętam, że gdy oglądałem go mając sześć lat, nie skumałem, o co w nim chodzi. Czułem się dziwnie podczas tej sceny, gdy Batman demoluje Bat-jaskinię. Nudziłem się, gdy Batman umoralniał jakiegoś młodego włóczęgę zamiast kopać tyłki przestępców. Więc jeśli macie sześć albo siedem lat, to nie polecam, możecie się nudzić, ale jeśli jesteście starsi, a jesteście, to, to jak najbardziej polecam. Miejsce czwarte. Heart of Ice.
Batman T A S co prawda nie stworzył mister Freeza, ale z mało znaczącego villaina, który w sumie nikogo nie interesował i z którym nikt nie potrafił zrobić nic konkretnego, wreszcie stworzył bohatera z krwi i kości, takiego z motywacją i wiecie, z celami. Ten odcinek jest kapitalnie wyreżyserowany, ma rewelacyjną ekspozycję, gdzie początkowi złoczyńca i dobroczyńca w finale może nie tyle zamieniają się rolami, co jesteśmy w stanie zrozumieć tego pierwszego i obdarzyć antypatią drugiego, a cały ten zwrot w przekonujący sposób następuje w zaledwie dwadzieścia minut. A dodatkowo niesamowicie podoba mi się fakt, że ten bogaty w gadżety Batman, który ma batarang na każdą okazję, w ostatecznym rozrachunku pokonuje mister Freeza, również uzbrojonego w gadżeciarski kombinezon, termosem z gorącym rosołem. To jest fantastyczne. To jest tak genialny pomysł. Miejsce trzecie. Appointment in Crime Alley. Po pierwsze, ten odcinek jest chyba najbardziej street levelowy z całego serialu, no może obok kilku innych. Batman musi poradzić sobie tutaj ze zwykłymi zbirami, gangsterami, podpalaczami, ale przede wszystkim z agresywnym, nieuczciwym przedsiębiorcą, który ma głęboko w poważaniu ludzką godność i nic go nie powstrzyma na drodze do osiągnięcia celu. Kocham ten odcinek za jego uliczny wymiar, za pokazanie, że Batman jest dla ludzi, zwykłych ludzi, często biednych ludzi, którzy mieszkają w jakichś slumsach, a w obliczu tych niektórych kosmicznych konfliktów, z jakimi Batman musi się ścierać, na przykład będąc członkiem Justice League, można o tym łatwo zapomnieć, a przecież nie o to chodzi. Jest tutaj jedna scena, gdzie Batman musi zatrzymać pędzący z ludźmi tramwaj i robi to przy pomocy swojego Batmobilu. Jest to najlepsza scena z Batmobilem w całym Batmanie The Animated Series. I jednocześnie chyba jedyna scena, gdzie widzimy osłony Batmobilu, takie jakie zaprezentował nam Tim Burton w swoich Batmanach. Fantastyczna robota. Ale to nie jest powód, dla którego ten odcinek znalazł się w topce. To jest film, w którym ostatecznie, pomimo wszelkich sukcesów Batmana po drodze, złoczyńca jest górą. Tak, tutaj Batman nie wygrywa, a z drugiej strony wygrywa, bo przypomina sobie, że robi to dla zwykłych ludzi, zwykłych obywateli i to właśnie z nimi jakby chce trzymać sztamę i to dla nich walczy, więc tak, to jest uliczny Batman sto procent. Propsuję. Miejsce drugie. Almost Got Him. Złoczyńcy spotykają się przy partyjce pokera w jakimś piwnicznym klubie. Podczas gry wymieniają się historiami na temat tego, jak prawie udało im się załatwić Batmana. Ta kanwa fabularna staje się punktem wyjścia dla festiwalu kapitalnych miniaturek. Batman, który prawie ginie przygnieciony ogromną monetą. Batman, który prawie ginie ugryziony przez ogromnego strusia. Batman, który prawie ginie zwabiony przez Poison Ivy na halloweenowe przyjęcie. Każda z tych historii jest świetna i ma swój urok, ale wisienką na torcie pozostaje opowieść Jokera, bo właśnie ona daje nam odpowiedzi na pytanie, po co w ogóle to spotkanie przy kartach, gdzie my się znajdujemy i, i do czego to wszystko prowadzi.
Ten odcinek to jest wirtuozeria, to jest perfekcyjnych dwadzieścia minut filmu. Nie da się usunąć z tego ani jednego ujęcia, wszystko działa świetnie. Mam ciary nawet teraz, gdy go wspominam. Byłby na pierwszym miejscu tej listy, gdyby była obiektywną topką. Ale nie jest, więc na pierwszym miejscu znajduje się... Zaraz, zaraz, zanim przejdziemy do zwycięzcy, zajmiemy się kilkoma odcinkami, które nie dostały się do ścisłej topki, ale są na tyle dobre, że koniecznie chciałem o nich wspomnieć w tym odcinku. Joker's Wild. Świątynia Szalonego Jokera to najlepszy przekręt ubezpieczeniowy w historii filmów animowanych. No i ucieczka Jokera z Arkham jest świetna. Clock King. Uwielbiam tego antagonistę, jego motywację, ale przede wszystkim jego timing. No i mamy tutaj Batmana MacGyvera w pułapce oraz finałową walkę na wskazówkach ogromnego zegara. Czego chcieć więcej? Eternal Youth. Alfred jedzie się odmłodzić do kliniki zdrowia, gdzie uzależnia się od toksycznej substancji, która przygotowuje go do przemiany w drzewo. Thriller medyczny najwyższej próby. Shadow of the Bat. W sumie to dwa odcinki tworzące jedną historię. Debiutuje tutaj Batgirl, Matches Malone i jest to najlepsza historia z Two-Face'em w tasie. Showdown. Historia rozgrywająca się na Dzikim Zachodzie, której głównym bohaterem jest Jonah Hex. A jaki to ma związek z Batmanem? Oczywiście Ra's al Ghul. A na miejscu pierwszym znajduje się Dreams in Darkness. Batman trafia do Arkham, to znaczy jest jednym z pacjentów azylu, dokładnie tak samo jak wszyscy złoczyńcy. Trafił tutaj krótko po tym, jak próbował powstrzymać jednego złoczyńcę przed zatruciem wody pitnej w Gotham i niestety naraził się na trochę jego toksycznej substancji. Od tego momentu u Batmana zaczęły nasilać się obawy i objawy. Dostał zwidów, halucynacji, a im więcej czasu upływa, tym jest z nim gorzej. Wreszcie doznaje przez to groźnego wypadku Batmobilem i trafia do azylu. O wszystkim, co przedstawiłem do tej pory, dowiadujemy się z perspektywy pierwszej osoby od samego Batmana. Jest to narracja rodem zaczerpnięta z czarnego kryminału, łącznie z kadrowaniem od dołu i, i wszystkimi tymi elementami. Ale wreszcie docieramy do sedna, docieramy do punktu wyjścia, gdzie Batman siedzi w Arkham i kombinuje, jak tu powstrzymać Scarecrowa przed realizacją swojego planu. Bo przecież wiadomo, że chodzi o Scarecrowa, no nie? Uwielbiam w tym odcinku wszystkie te haluny Batmana i to, w jak genialny sposób go charakteryzują. Ogólnie odcinki ze Scarecrowem zawsze miały ten mocny punkt, że działały na podświadomym poziomie i robiły tam robotę. Tylko że Dreams in Darkness ma zdecydowanie najlepsze sekwencje tych halucynacji. Są po prostu kapitalne, rewelacyjne, a jednocześnie przez cały ten czas serial w ogóle nie ucieka od konwencji, którą sobie wypracował. Nie próbuje wchodzić w jakąś taką totalną abstrakcję. Cały czas trzyma się właśnie tego stylu Bruce'a Timma. Dreams in Darkness to kapitalny odcinek, mój ulubiony. A jaki jest wasz, albo jakich jest waszych pięć ulubionych odcinków Batmana T A S? Dajcie mi znać w komentarzu pod filmem. To by było wszystko na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku Spoiler Included. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!